Dzień dobry, słońca me. Dzisiaj, teraz na dzień dobry, to ja Wam powiem, dlaczego póki powiesz coś z takim po prostu niepozytywnego albo zechce Ci się napisać takiego komentarka niedobrego, to może po tym live'iku pomyślisz 3 razy. A więc dlaczego? Jeżeli Ty myślisz o jakimś negatywnym bardzo komentaryku, tak? Czyli w Twoim ciele występuje jakaś emocja. Zaczynasz czuć jakąś złość, coś takiego po prostu niepozytywnego, czyli zaczyna się jakaś wibracja w Twoim ciele. Nie w moim, tylko w Twoim. I Ty wtedy piszesz takiego komentarka i myślisz, że mnie ten komentarek dotknie. Ale ten komentarek taki B, to w Twoim ciele wywołuje określoną wibrację i na pewno to nie jest miła i fajna wibracja, tak? Jak już wiecie, komórki ludzkie stworzone są w 70% z wody. Są stany wody takie jak lód, para, ciecz i jest jeszcze jeden stan nazywany plazmą. A miałam przyjemność sama pracować z plazmą. Powstaje ona z krwi odwirowanej z wirówki. Także dlaczego Wam to mówię? Bo to ogólnie serce jest wirówką i to nie serce pompuje krew, tylko krew pompuje serce, które je odwirowuje tą krew i właśnie wtedy powstaje plazma, taki żel. Może kiedyś Wam bardziej na ten temat powiem, ale w każdym bądź razie To, jak pracuje serce, zależy od tego, jak ono wiruje. Żeby krew wirowana była prawidłowo, potrzebuje ładunku elektrycznego, którym jest słońce, ziemia, miłość do siebie, do innych, dotyk fizyczny i naprawdę bardzo pozytywne słowa miłości. Także jeżeli ty, ja nie mówię do wszystkich, bo niektórzy są wspaniali, wszyscy są, ale niektórzy o tym nie wiedzą, że naprawdę masz olbrzymią moc i wszystko, co wyjdzie z ciebie, to może ciebie <clears throat> zabić albo podnieść. I muszę ci to uświadomić, że nienawiść, którą w sobie nosisz, najbardziej dotyka ciebie. Truje cię od góry do dołu. Także no to jest magiczne, co? I trzeba to uświadamiać, bo wy się po prostu wykańczacie na własne żądanie. Tak jak mówiłam w którymś live'ie, że ty się sam zabijesz, że ciebie nikt z tego świata nie weźmie. Ty się sam wykończysz, sam, po prostu sam. Taką masz moc, że <laughs> nawet sam się wykończysz. Także zastanów się jeszcze raz. Nawet możesz poobserwować siebie, co tam w tobie takiego drgnęło, skąd to w ogóle się wzięło. Zobacz, co się z tobą dzieje w twoim ciele, jak ty, widząc kogoś, masz taką nienawiść w sobie. I powiedz, czy ty się czujesz wtedy lepiej, jak ty to tam napiszesz? Bo wiecie, mnie to naprawdę w ogóle nie tyka, przecież to mnie nie tyka. Ja ci chcę uświadomić, co się dzieje z tobą.
Ale tak jak mówiłam, wolna wola i naprawdę macie olbrzymią moc, olbrzymią moc. I naprawdę słońce, ziemia ładuje was, bo wy potrzebujecie ładowania, a nie obżerania się. Bycie z kimś, dotyk fizyczny i taki pełen miłości, to stawia was na nogi. Także, kochani, bez miłości, bez miłości, jakby nie było, to w końcu padniesz. Także takiego mam dzisiaj newsika dla Was. Piękne słowa, miłość do siebie i do innych to jest ten kluczyk. Także pamiętaj to, co mówisz, to do siebie, bo to ty to słyszysz, to są wibracje w twoim ciele, to, co mówisz, jak ty to mówisz. Możesz siebie niszczyć albo budować. Także takiego newsika Wam mam, kochani, na dzień dobry. Życzę Wam pięknego dnia, dużo słońca, bo wszystko jest w nas. <laughs> I buziolki.